Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Kawałek mnie, łapka znana Ci z poprzedniego odcinka z Gum Turbo i kawałek misia oraz fragment łóżka. Retro córki witają Cię serdecznie w odcinku poświęconym gumom Turbo. A co się wydarzy tym razem? No przede wszystkim te trzy obrazki, które uzyskaliśmy, będziemy weryfikować, czy są w albumie naszym nowym. I od tego zacznijmy. Nasz nowy album i nowy sposób układania wygląda w ten sposób. Przygotowaliśmy sobie zakładki, mam nadzieję, że to widzisz. Yy, układamy jednostronnie. O, tutaj powinnam się przygotować, ale tego nie mam. Nadrobię, nie ma problemu. Porządkujemy jednostronnie, z drugiej strony zostawiamy puste. Maksimum estetyki. Tutaj widzę, że mam coś schowane. I gdzieś jeszcze miałam? Nie. Tu widzę, że mam coś schowane, więc zobaczymy, co to jest. Najpierw sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt trzy. Mam nadzieję, że Tobie będzie wygodniej niż mi. sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt trzy, czyli to jest powtórka. Dobra. Pomysł jest taki, żeby tu trzymać powtórki w porządku. Na samym końcu jest nasza checklista, która pomoże nam zweryfikować, co to jest za obrazek. Zatem szukam B M W sześćset czterdzieści. Czy to jest obrazek zero zero siedem? B M W sześćset czterdzieści. To jest obrazek numer trzynaście według naszej checklisty. Więc sprawdzam. Checklista jest dostępna pod linkiem w, koment- w opisie filmu. Jeśli jej nie ma, to koniecznie się odezwij do mnie. I to jest tak, obrazek numer trzynaście. Chowam tu. Rozumiem, że złożony, po to, żeby teraz nie zajmować czasu na wideo. I obrazki numer sześćdziesiąt trzy, czyli dokładnie taki, jaki już sprawdzałam. Zatem wędruje u nas za okładkę, tak, proszę Cię bardzo. I obrazek numer sto siedem. Czy mamy obrazek numer sto siedem? sto siedem, siedemdziesiąt siedem to nie. sto siedem. Mam już obrazek sto siedem. Zatem Kolejna powtóreczka, niech się prostuje za okładką, będzie do przejęcia. Jaki jest pomysł na album? W tych miejscach okładkę też y, znajdziesz w opisie link, jeżeli go nie ma, to odezwij się do mnie. Y, tutaj chcę przykleić pięć obrazków aut, pięć różnych aut, których po prostu po uporządkowaniu tego rozgardiaszu, rozgardiaszu, który jest w tej chwili w naszej kolekcji, y, będzie najwięcej. A skoro mowa o tym, czego jest najwięcej, to chyba najwięcej jest zielonych i najwięcej jest żółtych, to proponuję w tym odcinku dwie zielone i dwie żółte gumy otworzyć. Dobra, no to otwieramy. Zastanawiam się, tak jak wspominałam w poprzednim odcinku, czy zachowywać opakowania. Obrazek numer osiemdziesiąt jeden, Kia. Ale jeszcze to sobie przemyślę, czy opakowania będą zostawały. Gumy mają pół roku, powiem Ci szczerze, że są takie trochę, mimo że leżały sobie grzecznie, chociaż w bałaganiku, jak to było widać w poprzednim odcinku, to są takie trochę jak zleżałe bak- baterie. Bakterie chciałam powiedzieć. Dobra. Rzuć nie będziemy, już to jest twarde, naprawdę. Ok. I mamy taką samą sytuację, jak mieliśmy. pięćdziesiąt pięć, ale to jest Chrysler, więc będziemy go sprawdzać. Po nazwie będziemy szukać. To jest mega udogodnienie, taka lista kontrolna. No, szczerze mówiąc, troszeczkę się nad nią napracowaliśmy, ale jest naprawdę warta yy, uwagi, bo bardzo, bardzo, bardzo ułatwia kolekcjonowanie. Tutaj obrazek też jest troszeczkę źle przycięty, ale widać numer sześćdziesiąt pięć Suzuki. I ostatni. No i podobna sytuacja, mamy sto pięćdziesiąt pięć, ale u góry numer i Volkswagena Golfa. Dobra, zatem spróbujmy rozszyfrować pierwszą zagadkę. Chrysler z bardzo długim numerem. Już szukam na naszej liście Chrysler. P T Chrysler dwa zero Classic. Cruiser, tak? Przepraszam Cię za moje, za moją znajomość nazw aut. Ale co tam? sześćdziesiąt jeden obrazek, a nie pięćdziesiąt pięć. Więc sprawdzamy.
sześćdziesiąt jeden jest. Ok. I chowam. Już Ci pokazuję. sześćdziesiąt jeden. Karty wkładam, będę wkładać poziomo obrazki, ale numery są ułożone w taki sam sposób, jakby układać karty pionowo. No i teraz już, skoro jestem blisko, to sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, nie mam, to osiemdziesiąt jeden mam, zatem idzie do powtórek, już są cztery powtórki i Volkswagen Golf. Tu szukamy, dobrze, lista się sama pchała, żeby mi pomóc. Volkswagen. Szukamy, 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 szukamy. sto pięćdziesiąt osiem. A tu mamy, że sto pięćdziesiąt sześć. Dobra, sto pięćdziesiąt osiem, czyli właściwie na końcu. Proszę bardzo. Gotowe. Jest na swoim miejscu. Dobrze. I teraz tak. To jest nasz nowy album. Natomiast jak wiesz, będziemy ze starego albumu naszego na końcu zupełnie porządkowania yy, sprawdzać, czy w nowym czegoś brakuje z tego, co już tu było zebrane w starym. A na następny odcinek zapraszam Cię do, w następnym odcinku zapraszam Cię do uporządkowania tej okładkowej części starego albumu, czyli starych powtórek. Dlaczego tak? Bo chcę, żeby w starym naszym historycznym albumie zostało jak najwięcej kart, chcę go w-, najwięcej obrazków, chcę go wystawić na sprzedaż i yy, obdarować kogoś już gotowym właściwie projektem. Oczywiście będzie też okładka i będzie też checklista yy, do tego albumu dołączona. Dobra, zatem porządkowanie to jest następny temat, porządkowanie powtórek w kolejnym odcinku. A jeszcze w kolejnym, wyobraź sobie, wieki temu na tym kanale otwieraliśmy czerwone karty Turbo i tu są wybrane te niepowtórzone, które miałam włożyć do albumu. Więc następny odcinek po porządkowaniu powtórek, następny odcinek to będą czerwone karty z tej koperty. Obrazki z czerwonych opakowań. Dobra, tyle ode mnie. Zapraszam Cię do subskrypcji, no i do obserwowania tego, jak rozwija się nasza kolekcja. To do następnego odcinka. Cześć!